Cześć, ja jestem Patryk. Dzisiaj zaczynamy odcinek, jak zwykle z tego samego miejsca. No i robimy kontynuację naszych schodów, co nam tam zostało do y, realizacji. Oczywiście musimy y, zebrać drewno. Y, tak, przyznam się, zrobiłem jedną rzecz poza odcinkiem. Nie wiem, czy to jest jakaś zbrodnia, czy coś w tym stylu, ale zasadziłem drzewa. Tak, stwierdziłem, że chcę mieć las od razu przy mnie, yy, więc to zrobiłem. Mm, no ale się przynajmniej przyznałem i tam wiecie, żeby potem nie było. Yy, tu jeszcze trzeba będzie coś wykombinować. Ma to raczej z tym ciemnym drewnem, coś tak widzę. No ale dobra. Yy, najpierw, żeby to kombinować, musi być drewno. O Jezu, jedzonko, jedzonko. Już się kończą te moje świniaki. Yy, dobra. Super. Yy, tu mamy drewna. Yy, to stąd na pewno je zabierzemy. Mhm, zetniemy je. Zetniemy teraz trochę więcej. Abyśmy mieli już pewien yy, za, zapasik mieli. Yy, no, dziewięć sztuk już. I tak to schodzi w takich ilościach, że nawet nie ma szans, możemy powiedzieć, że yy, zbierzemy taką ilość, która aktualnie by wystarczyła, bo byśmy musieli cały odcinek na to poświęcić. No, a tyle na pewno nie będziemy czasu marnować na tylko jedną rzecz, nie? A co byśmy mogli, nie? Odcinek nazywa-, nazywać po kolei. Zbieramy drewno, drugi odcinek kopiemy kamień, trzeci odcinek zbieramy węgiel i chcieliście tylko w jednym odcinku yy, zbierać, yy, zbierać po prostu dan-, dany, dany surowiec. <laughs> To by było, to by naprawdę było oryginalne i dość nawet śmieszne. No ale dobra. Sadzoneczki, sadzoneczki, sadzoneczki. Ile mamy sadzonek? Jedną. No, szkoda, szkoda. Bo ja chciałbym tutaj ładnie y, odrodzić tą wyspę. Dobrze, super. No, dostałem już w gratisie. O, jak ładnie. I tu. I oryginalnie. Nic, jakby nic nie było robione, nie? Okej, dobra, ale tniemy dalej. Trochę naturę odbudowaliśmy, to czas ją niszczyć dalej. No, trzydzieści cztery sztuki już.
trzydzieści dziewięć. Ładnie, ładnie. No jeszcze zetniemy tutaj te drzewko i koniec tego, nie? Ścinania na dzisiaj. Mhm, dobra, super. Ale się to fajnie zaczyna prezentować. Mhm, i dobra. A jeszcze po wszystkich ulepszeniach to całkiem, nie? Będzie super. Yy, I teraz... Mm, co ja chciałem robić? Okej. No to postaramy się tutaj zrobić teraz... Aha, deski chciałem najpierw. Yy, dobra, tyle starczy. O, ile desek mamy. Mhm, o, łopata się skończy nam. Na pewno starczy, na... ale to nawet ręką szybko idzie. Yy, więc myślę, że nie będzie tak źle. No, szybko idzie. Dobra, teraz tu. Tu zrobimy całą ścianę z desek. No i wiecie, było tak fajnie, że z tymi schodami, że tak się opierają niby na tym, coś, coś w tym stylu. Yy. Jeszcze tu. No naprawdę idzie to szybko. Ale wydaje mi się, że z trawą jakby dłużej idzie, a bez trawy idzie szybciej. Ale to może takie odczucia. Może przez te dźwięki, bo dźwięki są inne, jak się niszczy yy, bloki. Mm, no po prostu bez trawy, a obrośnięte trawą. Dobra, już kończymy. I teraz będziemy ścianę kłaść. Dobra. Mhm. Tu, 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 tu i tu, i tu, i tu. Jeszcze raz. Tu, tu, tu. O, i gitara. O, mamy już zrobione mm, troszeczkę. Yy, to, co chciałem tutaj właśnie zrobić. I teraz będziemy lecieć z deseczkami. No coś mi czuję, że nie wystarczy. Albo wystarczy. No i pięknie. Dobra, ale teraz myślę, czy tą ścianę też nie wyłożyć. Chyba ją wyłożę. Hmm. Może być fajnym efekt. Może dać to fajny efekt. Tak myślę, myślę.
Albo tu chociaż? Tak tu? Czy tak całą? Całą, fajnie. Dobra, zrobimy tak. Yy, ale to sobie zro-, przygotujemy sobie już narzędzia. Mhm. Ale budowy. Ale naprawdę chce mi się to robić, bo yy, no jest po prostu ochota, jest chęć, a to jest najważniejsze, nie? Że wszystko robić yy, z chęcią, nie? A nie na przymus. Yy, już myślę, że mi jedenaście tylko zostało z tego, co yy, wyciąłem. Okej. Mm. Yy, kolejny kilof. I jeszcze mm, tak zrobimy i zrobimy, co ja chciałem, łopatę. Tak, i łopata. Dobra, zejdziemy teraz. Aj, nie dała, nie da się skakać. Mm. Jakby teraz tutaj zrobić to? Mm, no, dobra. Coś wykombinujemy. Dobra, najpierw szybko to zrobimy. Pozbędziemy się tego. Dobrze. Mhm. Dobra, super. I teraz będziemy lecieć. Tego nie chcę. O, proszę świnko. Co? <laughs> Dobra. <laughs> yy. Dobra, dobrze. Niszczymy tą ścianę. I będziemy zaraz lecieć dalej. Dobra, super. Yy. Mhm. Yy, I teraz tu. Mhm. O, jak ładnie. I tu jeszcze, nie? Przejdzie wszystko ładnie to wyglądać, że jakby taka fajna w środku pełna konstrukcja była. Mhm. No. Dobra, to tu już mamy yy, ścianę zakończoną. Mm, teraz następnie yy, tu też ładnie zrobimy, zamkniemy tą dziurę. O, staniemy tak tu i o, jak ładnie. Yy, super. O, słońce zachodzi. Yy, to trzeba będzie się skryć. Dobra. Nie, ładnie, ładnie, ładnie. Tam zaraz jeszcze damy troszkę poprawek. Mam już wizję, ale szybko się prześpimy. Ej, zaraz zobaczę, ile mam płotków jeszcze. To może płotkami cztery. Mm. Ej, czekaj, co ja chciałem tam zrobić? Yy, to mam, to mam. Jeszcze sobie z-, dorobię troszkę patyków. Miało być po cztery, ale dobra. Yy, I teraz płotki.
Yy, mhm, dobra, jakby co mi się może przydadzą. I teraz i lecimy dalej. Mhm, schodzimy na dół, znowu tutaj pod i dalej pracujemy. Yy, teraz tu i tu. O. Yy, tak to ma wyglądać. Yy, następnie mm, to, to i tu. Yy, tak, tak, to ma tak zostać. To mi się podoba. Ale pełne w środku? A nie, fajnie tak, że naprawdę to trzyma, a nie tak sztucznie, nie? Mm, o, tu jeszcze damy. Gdzie takie szczegóły się przyczepią, no ale ja tak lubię. <laughs> Teraz jak to jest tu i tu jest pod spodem, okej. O, jak ładnie. Z obu stron. Będzie ładnie wszystko. Współpracować ze sobą. A tu damy to. A jedne takie masywniejsze schody zrobimy. Co nam, co nam szkodzi, nie? Jak można ładnie to zrobić. Yy, super, to teraz yy, tak delikatnie chciałbym to jakoś... Yy, muszę sprawdzić, jak to z płotkami by wyglądało. Yy. Będzie się trzymać? Bym musiał sprawdzić. Bo teraz bym musiał iść o tu. Oj, nie tu postawiłem. Ale już sprawdzam i czekajcie. I teraz lecimy pyk, pyk i pyk. O. Nie no, chyba fajnie to wygląda. No, mi się nawet podoba. Yy. Dobra, i pyk. O, i nie wylecimy. I wszystko jest pięknie. O, się tam. No nie, fajnie. To takie w ogóle jasne drewno. Myślę, że fajnie się dość komponuje z tym. Ale jeszcze zobaczymy sobie. Yy, zrobimy... Oj, oj, dobra, mam. Yy, drugą odmianę drewna. I sobie zobaczymy, jak na drugiej wygląda. Yy, jak się z tą prezentuje. Yy, dobra, dobra. Yy, teraz, jak ja chciałem to robić? Czekajcie. Ładnie wszystko. No, okej. Jest oryginalnie wszystko już. Z powrotem wróciliśmy. Yy, I teraz... Mm, miałem przed chwilą pomysł, ale uciekł mi. Yy, O, brawo. Postawiłeś klock. Yy, to ma tu stać. O, a tak jakby? Też fajnie może być. No. E, podoba mi się to. Dobra koncepcja. Za niedługo nie będę mógł tu wskakiwać. I tu tak. Aha, to się nie da. <laughs> A tu wtedy wyższe po prostu. Tu, oj, uciekł nam blok. O! Myślę chyba, że przy takiej zostanę. No chyba tak. Ale szybko wchodzi po tym. Naprawdę szybko. Yy. No dobra, tutaj tak zrobimy. Tutaj tak. Jak to wszystko ma być. Yy, aha. A tutaj też może, czyli yy, zbudujemy to tak samo. Yy. Tu damy to. Tutaj polecimy pyk i pyk. O. Yy, I tutaj się wtedy będzie zaczynało, wiecie. Yy, to już takie schodki w tą stronę. Mhm, dobra, no to teraz wypadałoby to zbudować z tej strony. Dobra, zaraz to pozbieram. A nie. Wpadają do mnie na razie. To jest super. I chodź, jeszcze jeden. Oj, i ten uciekł. No dobra. Aż tyle się nie zmarnowało. Się bałem, że uciekną mi wszystkie. Ale jest dobrze. Yy, I teraz tu, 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 tu. Yy, no i tam wtedy idzie ta półpłytka. Oj, teraz już chyba nie doskoczę. Mm. No już naprawdę, jak już będę tutaj kiedyś spadnę, to będzie problem. <clears throat> Albo nie. Zostawię sobie zawsze te miejsce, żeby będę wiedział, że z tej strony mogę sobie wskoczyć. O. No ładnie, ładnie się prezentuje. Yy, Okej. Tak, czy nie tak? Czy wszędzie damy ten taki element tego drewna? Hmm.
Ale, ale chyba raczej w górę. No, tak, tak. Tak to zrobimy. Yy, bo tak przynajmniej myślę, że jakby to były takie yy, belki sobie, to wyobrażam, yy, trzymające ten most. E, takie <laughs> wyobraźnie. Yy, dobra, super. O, jak ładnie. Nie, to mi się podoba. To się ładnie naprawdę prezentuje wszystko. Powoli. Zaczyna się wszystko zmieniać. Przemiany następują. Yy, no. Następnie wszystko sobie następnie tutaj pochodnie poukładamy. Yy, sobie rozplanujemy jeszcze tutaj pochodnie. Yy, no chyba schody będziemy mieli skończone, nie? No to wszystko już raczej tutaj zmian. I zajmiemy się przodem tutaj domu, nie? Yy, naszym pi-, takim pierwszym tutaj wejściem. O, drzewa nam urosły, to w następnym odcinku sobie je zetniemy. To będzie dość spoko, że mamy już drzewa przy nas. Więc dobra, idziemy do domu. Wchodzimy jak zwykle na nasze miejsce. Więc dobra, ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Cześć!